Jak schudnąć 10 kg i pozbyć się brzucha? Prosty plan dla każdej kobiety. Karol Pieczka z tej strony, to już kolejny odcinek podcastu Sekrety Skutecznego Odchudzania i dzisiaj porozmawiamy, jak pozbyć się brzucha, pozbyć się pelikanów, grubych ud, jak schudnąć około 10 kg w 2 miesiące, jak to krok po kroku zrobić, jakie są metody, co w szczególności u kobiet się sprawdzi. Więc jeżeli jesteś kobietą, chcesz pozbyć się brzucha, czuć się atrakcyjnie i zadbać o swoje zdrowie, to ten odcinek jest dla Ciebie. Może zacznijmy od tego, co jest podstawą, fundamentem odchudzania i większości diet, bo musisz to zrozumieć, jednak często o tym mówię, to deficyt kaloryczny. Jeżeli wiesz, co to jest, no to rewelacja, tylko musisz zrozumieć, że nie wystarczy wiedzieć, a jeszcze wdrożyć to w życie, prawda? Deficyt kaloryczny możesz obliczyć sobie na mojej stronie, na przykład karolpieczka.pl. Jak wejdziesz, tam masz darmowy, bezpłatny kalkulator kilokalorii. W 100% za darmo obliczysz, ile kalorii masz spożywać, aby wygenerować deficyt kaloryczny, czyli jeść mniej kalorii niż twój organizm potrzebuje, a to z kolei spowoduje, że zaczniesz chudnąć, bo organizm zacznie czerpać energię z zapasów energii, czyli tkanki tłuszczowej. Więc od tego należy zacząć i musisz zrozumieć, że to jest fundament. To znaczy nie będziemy dzisiaj rozmawiać o konkretnych produktach, chociaż trochę też, co warto w szczególności u kobiet wdrożyć. Jednak musisz zrozumieć, że to deficyt kaloryczny, czyli niedobór kalorii spowoduje, że zaczniesz tracić tkankę tłuszczową, między innymi właśnie z brzucha. Ile trzeba spalić kalorii, aby schudnąć około 10 kg? No, jest to około 70 tysięcy kilokalorii, bo 1 kg tkanki tłuszczowej to jest około 7000 kilokalorii. Więc podzielmy sobie to na 60 dni, bo w 2 miesiące to jest bezpieczna i zdrowa metoda, czyli 2 miesiące 10 kg, to jest około 1100 kilokalorii dziennie. Musimy wygenerować deficytu kalorycznego, aby właśnie chudnąć około 5 kg miesięcznie. Bezpieczny deficyt kaloryczny to około wygenerowany z diety, to około 300-500 kilokalorii. Taki jest najczęściej zalecany właśnie przez różnych dietetyków, tak, na podstawie również badań. I to możemy wygenerować z samej diety. Zwróć uwagę, że potrzebujemy około 1100, prawda, deficytu dziennie, żeby schudnąć te 10 kg. No to jak z diety mamy około 500 kilokalorii deficytu, no to jeszcze kolejne 500 musimy z czegoś dołożyć. No i możemy dołożyć to z aktywności fizycznej. I tak już jakąś ilość kalorii spalasz, no bo chodzisz na co dzień, prawda, ruszasz się, masz jakiś ruch w ciągu dnia. Jednak coś, co ci proponuję, to dołożyć na przykład godzinny spacer w ciągu całego dnia, który spali dodatkowe 300 kilokalorii. A jeśli to połączysz jeszcze z trzema, czterema treningami w tygodniu godzinnymi, które spalą również około 300 kalorii, godzinny trening, no to w tym momencie masz około 1000 kalorii deficytu dziennie.
No i właśnie o to chodzi i to jest takie tempo, które jest nam potrzebne, żeby w 2 miesiące schudnąć 10 kg. Zanim przejdziemy jeszcze do konkretów, podam Ci zaraz 3 sposoby, jak być w tym deficycie kalorycznym, co możesz wdrożyć, poznasz 7 kluczowych składników diety dla kobiet, to pamiętaj zasubskrybować ten kanał, żeby być na bieżąco, jeżeli chcesz być atrakcyjna, czuć się pewnie, komfortowo w swojej sylwetce, to im większą masz świadomość na temat odżywiania diety, to łatwiej Ci to wszystko kontrolować, więc zasubskrybuj ten kanał, aby być na bieżąco. A na koniec tego podcastu również daj znać w komentarzu, jak Ci się podobało. Ok. Co zrobić, żeby być w deficycie kalorycznym? Są różne metody, różne sposoby na to. Omówimy 3 takie najbardziej popularne, które często wdrażam u moich podopiecznych. Pierwszy sposób to liczenie kalorii w aplikacji Fitatu na przykład. Są różne aplikacje, na przykład Yazio albo MyFitnessPal. W każdym razie wyobraź sobie, że pobierasz aplikację na komórkę i wstajesz rano, robisz sobie śniadanie, na przykład jajecznicę. Ja dzisiaj również jadłem jajecznicę, to jajka to jest jeden z lepszych składników diety na odchudzanie. Jajka, częściej jedz jajka. No i zjadłem jajecznicę i tam było trochę szynki do tego, tak? No i przykładowo jakieś pieczywo i tak dalej. No i wstajesz rano, wyobraź sobie, wpisujesz tą aplikację, na przykład, że zjadłaś 3 jajka. 3 jajka dodaj. Tak, w tej aplikacji klikasz. 50 gramów chleba dodaj. 30 gramów szynki dodaj. No i przykładowo pół papryki 120 gramów dodaj. I w tym momencie ta aplikacja podsumowuje Ci, ile ten posiłek miał kilokalorii, ile miał białka, węglowodanów i tłuszczy i tak dalej, i tak dalej. Więc masz to zweryfikowane i w ten sposób możesz kontrolować, ile tych kalorii dostarczasz. A przypominam, że na mojej stronie karolpieczka.pl masz darmowy kalkulator, żeby właśnie ten deficyt kaloryczny obliczyć. Jak zaznaczysz tam, że chcesz schudnąć, no to będziesz miał około deficytu 300, 400, właśnie do 500 kilokalorii dziennie, zgodnie z naszymi założeniami. No i przykładowo wyjdzie Ci w moim kalkulatorze, że to jest 1600 kalorii dziennie masz jeść. No to widzisz, że na przykład te śniadanie, ta jajecznica miała 400 kilokalorii. Przykładowo. No to już wiesz, że jeszcze 1200 w ciągu całego dnia Ci zostało na jedzenie. Tak? I możesz oczywiście w ramach tego deficytu zjeść na przykład Snickersa, jakiegoś batona, tak, który ma 200 kilokalorii, no to zostanie Ci 1000 kalorii jeszcze w ciągu całego dnia. Oczywiście jakość tego pożywienia, co konkretnie jesz i ilość makroskładników jest również ważna, jednak o tym mówiłem w innych odcinkach podcastu, więc zachęcam Cię do tego, żeby sprawdzić, posłuchać inne materiały na moim profilu.
Ok, metoda numer 2 to dieta albo catering. Możesz wykupić sobie catering, tak, na przykład 1600 kalorii, 1800 kilokalorii, 1400 kalorii, różne są te cateringi, albo właśnie wykupić, zainwestować w dietę. Konkretny jadłospis, gdzie masz napisane, co jeść na śniadanie, obiad i kolację, tak? I wiem, że być może nie masz czasu na stanie w garach, na 5 posiłków dziennie, co 3 godziny jedzenie. I musisz wiedzieć, że nie musisz tego robić. Czy zdajesz sobie sprawę z tego, że 90% moich podopiecznych jedzą 3 posiłki dziennie? Wcale nie ćwiczą. A mimo tego można schudnąć i pozbyć się brzucha. 3 posiłki dziennie, 4 posiłki dziennie, nie ma to większego znaczenia, bo nawet dzisiaj dostałem też pytanie gdzieś w prywatnych wiadomościach: Karol, ile ja tych posiłków muszę jeść i tam co jaki czas i tak dalej. To nie ma większego znaczenia. Kluczowe jest to, żebyś była w deficycie kalorycznym, więc ta dieta, którą wykupisz, ma już mieć deficyt kaloryczny, czyli odpowiednią ilość kalorii dla ciebie. Jeszcze raz przypomnę, ile tych kalorii to jest w Twoim przypadku, to na mojej stronie karolpieczka.pl sobie obliczysz. I trzymając się konkretnych posiłków, na przykład u mnie w dietach, tak, luźna szama, przykładowo ludzie wykupują sobie u mnie na stronie luźna szama, to masz 3 posiłki dziennie. No i przykładowo śniadanie ma 450 kilokalorii, później obiad ma 700 kilokalorii i kolacja ma 450 kilokalorii. I czasem podopieczne sobie dzielą ten obiad na dwie porcje, no bo 700 kalorii, tam są takie produkty, składniki użyte, które są niskokaloryczne, są bardzo sycące, przez co czasem nie dają rady zjeść tego obiadu na raz, więc dzielą sobie na dwie porcje. Wtedy wychodzi w ciągu całego dnia 4 posiłki dziennie, tak? I masz konkretnie rozpisane, co jeść, jaka gramatura tych posiłków, jak przygotować ten przepis. I w ten sposób również kontrolujesz ilość tych kalorii, które dostarczasz w ciągu całego dnia. To była druga metoda. Trzeci sposób, żeby być w deficycie kalorycznym, to mniej kaloryczne wybory. Po prostu te wszystkie wskazówki, które znasz, które widziałaś w internecie, tak, że trzeba pić odpowiednią ilość wody, że trzeba jeść owoce, że trzeba jeść warzywa i tak dalej, i tak dalej, żeby wybierać chude produkty na przykład. O, zamiast tłustych ryb wybierać chude ryby, zamiast tłustych twarogów wybierać chudy twaróg, zamiast śmietany wybierać jogurt naturalny, zamiast karkówki wybierać filet z kurczaka i tak dalej. Czyli zmieniając pewne rzeczy, które wybierasz, wybory żywieniowe na co dzień, może spowodować, że zaczniesz jeść mniej kalorii, a to może spowodować, że będziesz w deficycie kalorycznym. Jest to najmniej precyzyjny sposób, no bo końcowo tak naprawdę nie wiesz, ile tych kalorii dostarczasz, jednak może tak się stać, że będziesz w tym deficycie kalorycznym trochę nieświadomie, no i zaczniesz również tracić tkankę tłuszczową, będziesz chudnąć z brzucha między innymi. A propos tego brzucha, to mimo tego, że tytuł wskazuje na to naszego podcastu, że jest to odchudzanie z brzucha, to powiem Ci otwarcie, że nie ma czegoś takiego jak chudnięcie z danej partii. To znaczy, że nie ma czegoś takiego, że będziesz chudła tylko z brzucha. Jak wdrożysz deficyt kaloryczny, czyli zaczniesz jeść mniej kalorii niż organizm potrzebuje, to zaczniesz chudnąć z całego ciała mniej więcej jednocześnie, czyli z ud, brzucha, ramion, twarzy, cycków, tyłka i tak dalej, i tak dalej. I w jakiej kolejności ta tkanka tłuszczowa będzie się zmniejszała, tak? Czy na przykład szybciej z brzucha, czy szybciej z twarzy, czy szybciej z ramion, z pleców i tak dalej, no to już ma wpływ na to genetyka. A ty nie masz na to za dużego wpływu, więc jeżeli chcesz schudnąć, obojętnie z jakiej partii ciała, która ci nie pasuje, której się wstydzisz, nie podoba ci się to, to należy być w deficycie kalorycznym. Zaraz porozmawiamy o tych ćwiczeniach. Jednak już ci powiem, że nawet setki brzuszków czy tysiące brzuszków nie spowodują, że zaczniesz chudnąć akurat z brzucha. Wzmocnisz mięśnie brzucha, to prawda, jednak badania robione pokazują, że trenowana partia nie spala szybciej tkanki tłuszczowej z tego miejsca. Po prostu możesz zwiększyć deficyt kaloryczny, bo tymi brzuszkami na przykład w godzinę tam 200 kalorii spalisz, prawda? No to wpływa również na pogłębienie deficytu kalorycznego. Okej, no właśnie. To może teraz porozmawiajmy sobie o 7 kluczowych składnikach dla kobiet, bo jak tytuł wskazuje właśnie, skupimy się na kobietach. Zresztą ja też specjalizuję się przede wszystkim w kobietach. W większości moi podopieczni to są kobiety. I na co kobiety powinny zwrócić szczególną uwagę? No to już Ci mówię. Na pewno produkty bogate w żelazo. Dlaczego? No bo kobiety często są narażone na niedobory żelaza bardziej niż faceci, szczególnie w czasie miesiączki. No i żelazo wspiera produkcję hemoglobiny, odpowiada za transport tlenu w organizmie, wspiera Twoje dobre samopoczucie, poziom energii, więc warto, żeby tego żelaza było więcej w Twojej diecie. No i faktycznie często się zdarza, że podopieczne dołączają i się okazuje, że mają niedobory żelaza. Żelazo warto również łączyć z witaminą C, na przykład jeść jakieś cytrusy, aby poprawić wchłanianie tego żelaza. I w jakich produktach jest duża zawartość żelaza? No na przykład czerwone mięso, szpinak, soczewica. Kobiety często jedzą za mało mięsa, no i to też objawia się tym, że mają niedobory żelaza. Drugi punkt to, podam Ci 7 takich punktów, które na które warto zwrócić uwagę, jeżeli jesteś kobietą i chcesz wdrożyć zdrową, zbilansowaną dietę. Źródło wapnia. Częściej jedz nabiał, migdały czy tofu na przykład. Dlaczego? No bo wapń jest niezbędny do utrzymywania mocnych kości, a kobiety są bardziej narażone na osteoporozę. I badania wskazują, że kobiety po 30 roku życia tracą masę kostną szybciej, dlatego warto zadbać o wystarczającą ilość wapnia w Twojej diecie. Kolejny punkt, trzeci. Zdrowe tłuszcze. No to pewnie o tym słyszałaś, wiesz, że warto jeść awokado, czy oliwę z oliwek, tak, czy orzechy jeść. I kwasy omega-3 są niezbędne dla funkcjonowania gospodarki hormonalnej, mózgu czy układu krążenia, co jest w szczególności ważne właśnie u kobiet. I spożywanie zdrowych tłuszczów w odpowiednich ilościach pomaga też wchłonąć witaminy rozpuszczalne w tłuszczach, tak zwany ADEK, czyli witaminy A, D, E, K. Więc jak najbardziej warto jeść częściej awokado, na przykład połówkę awokado dziennie i smażyć na oliwie z oliwek, czy garść orzechów w ciągu dnia zjeść, jak najbardziej, w szczególności u kobiet jest to wskazane. Kolejny punkt, czwarty, to odpowiednia ilość białka i jakość tego białka. Częściej jest jedz kurczaka, indyka, ryby, jajka, rośliny strączkowe. Moje diety i moi podopieczni korzystają z diet, które są wysoko właśnie białkowe. Jest to przeciętnie od 1,4 do 1,6 na kilogram masy ciała białka. To znaczy, że jeżeli ważysz przykładowo 100 kg, to 1,4 razy 100 to jest 140 gramów białka dziennie. No i właśnie w moich dietach mniej więcej tyle jest. I to też pomaga po pierwsze dostarczyć odpowiednią ilość żelaza, po drugie ograniczyć apetyt, bo odpowiednia ilość białka w diecie też hamuje apetyt, pomaga kontrolować te podjadanie, apetyt, no i też przyspiesza metabolizm. Piąty punkt. Produkty bogate w kwas foliowy. To jest kolejna rzecz, na którą kobiety powinny zwrócić uwagę. To znaczy jedz po prostu więcej na przykład brokułów, szparagów czy pomarańcze również. Kwas foliowy wspiera zdrowie serca, mózgu oraz jest kluczowy dla kobiet właśnie planujących ciążę na przykład. Zapobiega to wadom wrodzonym u dziecka. I kobiety powinny spożywać około 400 jednostek kwasu foliowego dziennie. Zapamiętaj, żeby jeść częściej po prostu brokuły, szparagi, pomarańcze. Dalej idziemy. Oczywiście w wielu innych produktach jest ten kwas foliowy, jednak tak pokrótce Ci podaję w formie ciekawostki. Szósty punkt to produkty pełnoziarniste. Błonnik.
Błonnik reguluje na przykład poziom cukru we krwi. Ogranicza również apetyt, więc łatwiej Ci kontrolować, trzymać się diety i deficytu kalorycznego. Wspiera układ trawienny. I na przykład w czym ten błonnik jest? No na przykład w brązowym makaronie, tak? Albo ciemnym brązowym ryżu, albo w płatkach owsianych, albo pieczywo typu graham, albo razowe pieczywo, tak? Czyli te produkty ciemne, tak kolokwialnie powiem, jedz je częściej. W szczególności u kobiet jest to bardzo ważne. Oprócz tego jedz warzywa krzyżowe, jak brokuły, kalafior, jarmuż. Dlaczego? Bo warzywa te są bogate w przeciwutleniacze, które wspierają detoksykację organizmu, a także zawierają związki wspierające równowagę hormonalną. Więc bardzo, bardzo ważna sprawa u kobiet. Więc jeszcze raz te brokuły, kalafior czy jarmuż. Ok, to było 7 wskazówek, w szczególności u kobiet, na co kobiety powinny zwrócić uwagę. Teraz podam Ci może dwa przykłady moich podopiecznych, co stosowały, co robiły. Przeczytam Ci opinię, jakieś wnioski również z tego wyciągniemy. Czegoś się nauczymy. Na przykład podam Ci przykład <laughs> Justyny. O. Justyna to jest mama, żona, studentka i zmagała się z nieustannym podjadaniem, z uzależnieniem od słodyczy. I być może ty masz tak samo, że ciągle masz ochotę na słodycze, na podjadanie, tak? Próbowała już wiele razy schudnąć, ale zawsze się to kończyło efektem jojo. No i po wielu nieudanych próbach postanowiła dać sobie ostatnią szansę, dołączyła do mojego programu odchudzającego i dzięki mojemu wsparciu ubyło jej 11 kg w 3 miesiące i jakieś 20 centymetrów w brzucha. I dlaczego Ci pokazuję tą historię, dlaczego Ci mówię o tej historii? Dlatego, że zwróć uwagę, 3 miesiące, 11 kg. To nie jest tak, że każdy, kto wdroży te wskazówki, o których dzisiaj powiedziałem, będzie chudnąć książkowo 10 kg w 2 miesiące. Nie, dlatego, że to zależy od wagi, z którą startujesz. Jeżeli ważysz ponad 100 kg, to możesz szybciej spodziewać się utraty tkanki tłuszczowej niż kobieta, która zaczyna na przykład z wagą 90 kg, tak jak Justyna, tak? Zaczynała z wagą 90, 3 miesiące właśnie miała 80. Więc na to na pewno warto zwrócić uwagę i się nie porównywać do innych, tylko do samej siebie. Kolejny przykład podam Ci Agnieszkę na przykład. <laughs> I Agnieszka napisała tak, że od 3 lat walczyła z wagą, dietami, wyrzeczeniami, efektem jojo. Przez 3 lata udało się zrzucić do 75 kg. Waga się wahała raz w górę, raz w dół. Bardzo źle się czuła, miała bardzo mało energii, była senna, no i swoją przygodę zaczęła ze mną. Dołączyła do programu odchudzającego i w 4 miesiące schudła 10 kg.
10 kg. I zobacz, zaczynała z wagą, znaczy posłuchaj, <laughs> ja widzę akurat to zdjęcie, zaczynała z wagą 74 i potrzebowała 4 miesięcy, żeby zrzucić 10 kg do 64. Tak? Więc daj sobie czas. Daj sobie czas. Oczywiście jest setki również podopiecznych, które schudły w 2 miesiące 10 kg, 11 kg i tak dalej. Mógłbym Ci wymieniać te przykłady. W każdym razie specjalnie wybrałem te dwa, aby Ci uświadomić, że jeżeli Twoim celem jest 10 kg, to nie zakładaj sztywno, że to musi być 2 miesiące. Jak nie schudniesz tyle, to jesteś beznadziejna i się nie nadajesz do niczego. No nie, no nie. Daj sobie czas. Daj sobie czas. Jakie to ma znaczenie, czy ty schudniesz 2 miesiące, czy 3 miesiące 10 kg, jeżeli osiągniesz swój cel? To jest kluczowe. Ludzie często mają efekt jojo, rezygnują, poddają się, bo mają złe założenia. Chcą za szybko. Ja wiem, że ci zależy na czasie, że ty chcesz, że dużo od siebie wymagasz i tak dalej. To jest dobre, mieć ambicje, prawda? Jednak zrozum, że tak jak nie przytyłaś 10 kg w miesiąc, tak w miesiąc tego nie zrzucisz. Daj sobie czas. Przypominam również, że możesz zasubskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco z kolejnymi wskazówkami na temat odchudzania, bo regularne słuchanie tych podcastów pomaga Ci jeszcze bardziej zrozumieć te odżywianie, dietę, zmianę nawyków i to Ci pomaga utrzymać zdrowie, atrakcyjność i komfort przez resztę życia. Przypominam również, że jak wejdziesz sobie albo w opis tego podcastu, albo na moją stronę karolpieczka.pl, masz darmowe poradniki. Jeżeli nie wiesz dokładnie, od czego zacząć, albo chciałabyś mieć spisane te wskazówki, o których dzisiaj mówiłem, to masz taką zakładkę jak darmowe poradniki u mnie na stronie i tam masz na przykład poradnik 10 wskazówek, jak schudnąć bez diety, bez liczenia kalorii, albo przykładowe przepisy na airfryer, koktajle, czy fragment mojej diety również możesz sprawdzić, zainspirować się, co jeść, co stosować, co na śniadanie, co na obiad i tak dalej. I to Ci pomoże zacząć. Więc nie zwlekaj, nie czekaj, żeby to nie było tak, że tylko przesłuchasz i na tym się zakończy, tylko żebyś coś również wdrożyła w życie. Okej, to tyle w tym odcinku. Pozdrawiam, Karol Pieczka z tej strony. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach podcastu. Cześć!